No i witajcie na Anarchii. No i co? Mamy już zakupioną rangę nurek oraz sobie zakupiłem dwa klucze do skrzyni Atlantydy trzeciego poziomu. No i co? Szczerze, mi się wydaje, jak da się to wystawiać, to rozsądniejszym wyborem będzie to po prostu wystawić za 100k. Da się to wystawiać, więc mega, mega, ale to mega fajnie, bo no to zejdzie po prostu za 100k, a jak nie, to za 95 i będziemy mieli dolarki, żeby se kupić jakieś itemaski, bo aktualnie jest trochę bieda. Odbierzemy sobie kita G-VIPa, bo mamy rangę nurek. Otwórzmy sobie jeszcze epicki klucz. Może G-VIP, dobra. Okej, no jak nie spodziewałem się... Oj, 4 koksy w animacji. Okej, Horusy, no nawet spoko. Po długich namysłach postanowiłem otworzyć dwie skrzynie Atlantydy. No i dobra. Uff, otwieramy. Bum. Wow, ale animacja! Co? <gasps> Anarchiczna klata! Ajajaj, średnio oddało, ale jaka animacja fajna. Dobra, otwieramy jeszcze jeden. Ale przed tym udajmy się jeszcze na eventową strefę. Na samym początku zobaczymy w ogóle, jak ta mapa wygląda. Tutaj widzę, że jest dropik. Szczerze, ten drop się prezentuje bardzo mocno. Ta wyrzutnia hydroklatki jest tak według mnie dobra. Teraz w końcu możemy zobaczyć, co się kryje w tej niesamowitej strefie. Więc bierzemy sobie... Uwaga, została zresetowana. Aha, to XD. Dobra, i tak tu jeszcze nigdy nie byłem. Zobaczymy, co się tutaj kryje. Super moc, to tam widziałem u kogoś na live'iku, jak to się używa. Więc... Okej, odblokowano lokację. Aha, że tu można lokację jakieś ma, ale jeszcze nie mam żadnej lokacji odblokowanej. Okej, dobra, no i jak tutaj widzę, to chyba... O, trzeba farmić takie delfiny, nie wiem. Zobaczymy. Wchodzimy sobie do góry. To jest szczerze event jak event, farmisz cały czas, farmisz sobie te skrzynie Atlantydy i zdobywasz coraz to ich więcej i potem sprzedajesz i masz z tego hajs. Ale podobnież można tu jakiś nowy poziom odblokować i jak widzicie na moim scoreboardzie mamy 23 moby, żeby przejść do następnego poziomu. To jest mega fajne i wtedy pewnie będę dalej. A, no tutaj na przykład jest... Aha, i czym wyższy poziom, tym większa szansa na zdobycie skrzynek Atlantydy. W ogóle napiszcie, czy wam się podobają też takie luźniejsze filmy, gdzie na przykład testujemy event, czy byście woleli takie raczej grubsze filmy, jak zabijamy ludzi i ogólnie cały czas się bijemy. Ale nie rozumiem, dlaczego gracze mają takie coś na głowach, serio. Dziwne to jest. Dobra, jak widzicie, brakuje mi już tylko jednego moba, no i tutaj on jest i będziemy mieli nowe piętro. No i tutaj nam się odblokowało takie pomieszczenie. Sobie przechodzimy i lochy poziom hashtag 2 odblokowany. Kurde, jakiś typek mnie goni.
A, tu już jest szansa 55. Dobra, zabij mnie, stary. Dobra, no i mamy 25 tych skrzyń Atlantyd. Chyba to się tak mówi, nie wiem. Ale no zobaczymy, co z tego poleci. Czy jakiś dobry drop. Już mówiłem o tej animacji, jest mega fajna. O, sadzonka. To w sumie słabo. Otworzymy sobie tyle. I mega zarąbista animacja. I jest serce w ogóle, więc spoko. I diamenty. Mega, jakby dla nowych graczy ten drop jest mega, ale to mega fajny. Teraz perła mi nawet poleciała. Szczerze, jak macie tą rangę nurek, to naprawdę to się szybko zbiera i naprawdę można ładnie się dorobić. O, refy teraz. Nie no, szczerze, mega fajny dropik. Tutaj, a, tylko szkoda, że 3-3 ten set. Ale i tak, spoko, serce, ref. Przejdźmy do otworzenia drugiej skrzynki Atlantydy. Dobra, otwieramy jeszcze jeden. Trudno, trudno, trudno. Trudno, trudno. Aj, dobra. No i kill off. Mogliśmy to sprzedać szczerze, ale no już trudno. No, za to chociaż zostawcie lajka i subika, że <laughs> dla kontentu chciałem to otworzyć. No ale no trudno, trudno, że nie oddało, mega trudno. Dobra, no i witam was ja z przyszłości, no i w sumie cały event oceniam na takie mocne 8,5 na 10, bo mega łatwo się tutaj zarabia, serio, mega łatwo się to farmi i mega, mega, ale to mega łatwo można się wzbogacić. Jeden w sumie z najlepszych eventów do wzbogacania się. No i druga rzecz, przyjemność z gry. Mega fajnie się tam w ogóle zabija te mobki i ogólnie cały czas jest co robić, bo odblokowujesz albo jakąś supermoc, albo nowe piętra, nowe poziomy. No i cały czas jest co robić. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli ktoś by chciał pożyczyć mi jakiś eventowy przedmiot z tego eventu, żebym mógł wytestować na kolejnym odcinku, serio byłbym mu mega wdzięczny. Na przykład ten wyrzutnia hydroklatki, chciałem go przetestować, więc jak ktoś ma, to pisać na mojego Discorda i może się uda go jakoś skołować. Zostaw suba, bo prawie 94% z was tego nie robi. Elo!